Cześć, z tej strony Szerwony i witam Was na kanale Actiny w materiale z Call of Duty Warzone. Myślę, że gry nikomu przedstawiać nie muszę, bo jest to jedna z najpopularniejszych ostatnio gier. Grać natomiast będziemy na komputerze od Actiny, który jakiś czas temu dostałem do testów. No więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do grania. Dobra, wskakujemy na pole bitwy w trybie, jak on się nazywał? W trybie grabieży. We dwójkę. Nie wiem szczerze mówiąc czemu, ale ostatnia aktualizacja w Warzone zmieniła właśnie, że grabież już nie gra się w teamach trzyosobowych, a niestety tylko w parach. Niestety albo stety, nie wiem w sumie. I wydaje się, że lepiej grało się we trójki. No więc gram z jakąś losową osobą. Zobaczymy, jak nam pójdzie. W grabieży oczywiście nie jest to tryb tak jak Battle Royale, że wygrywa jedynie jedna osoba, która zostanie przy życiu. Tutaj na koniec gry wszyscy zostają przy życiu, ponieważ jest włączony respawn. Jednak wygra jedynie ta drużyna, która zbierze najwięcej pieniędzy na koniec, czy też dojdzie jako pierwsza do miliona. Dobra, tutaj widzę, że nie wiem skąd dostaję. Kompletnie. Nie widziałem gościa, ale dobra. Obaj dostaliśmy. Słaby początek, ale miejmy nadzieję, że za chwilę będzie lepiej. Respimy się w losowym miejscu na mapie, z tego co wiem, po śmierci i wracamy do zbierania kasy dalej. Kasy jeszcze trzeba zabezpieczać, czyli gdy zbierzemy kasę, mamy ją przy sobie, no ale po śmierci część tej kasy tracimy, więc na dachu, na dachu, na dachu, na dachu. Ech. Po śmierci tracimy część kasy, którą mieliśmy przy sobie. Bezpieczna jest tylko ta kasa, która jest oddana do depozytu za pomocą helikoptera albo balonu depozytowego na przykład. Dobra, a tutaj już mamy jakiś kontrakt. Więc tak, a kasę można zbierać identycznie tak jak w trybie Battle Royale, tyle że tutaj mam wrażenie, że tej kasy jest trochę więcej w przeróżnych miejscach. Dobra, pancerz. Nie zginąłem jeszcze, już dość długo. Całkiem nieźle idzie. Dobra, 45 tysięcy mam. Fajne, fajne, wezmę sobie, bo to jest PM. Martwa cisza. Nie, raczej mi się nie przyda. Dobra. Lecimy dalej. Gdzie jest mój ziomeczek? Tutaj jest.
Ogólnie tak jeszcze odnośnie aktualizacji Warzone'a, razem ze zmianą tego trybu grabieży, że gramy już w parach, a nie w teamach, zauważyłem, że zostały zmienione trochę, przynajmniej mam takie wrażenie, bo nie grałem dużo po tej aktualizacji, ale że niestety w mniejszej ilości respią się, przynajmniej w Battle Royale'u, karabiny szturmowe. Dużo ciężej było mi ostatnio znaleźć je w Battle Royale'u. No, mam wrażenie, że trochę balans tak jakby rozgrywki został zmieniony, ale to nic pewnego, może mi się tylko wydaje, bo changelogu nie czytałem, ale mam takie wrażenie. Na pewno zmieniła się grabież i ilość osób w niej. Dobra, mam 65 tysięcy, mój ziomeczek 140 tysięcy, więc przydałoby się gdzieś to oddać. Tylko no tak, on balonu depozytowego nie ma, miejsce tutaj najbliżej możemy... Chwila, czy to jest miejsce oddania, czy to jest miejsce z helikopterem? Bo ja zapomniałem, jak one są oznaczone. Tak, to powinno być miejsce z helikopterem. Więc dobra, lecimy oddać kasę do helikoptera. Balony depozytowe. Balonem depozytowym nawet byśmy nie oddali wszystkiego, bo można maksymalnie do niego załadować 150 tysięcy, jeżeli się nie mylę. Więc jest to taka... Ale przynajmniej w każdym miejscu można go rozłożyć, tak? Jeżeli mamy go przy sobie. Dobra, gościu ma samochód. Ja wolę się samochodem raczej nie przemieszczać. Ale co kto lubi. Skrzynia, będzie kasa? Będzie. Dobra. Nie chcę PMA. Lecimy dalej. W sumie samochodem trochę szybciej, ale mniejsza o to. Dobra, ja się pomyliłem. To nie był dokładnie podobna <laughs> to jest podobna ikona. Same faile, same faile. Najpierw zgony, teraz idę. Idę tam, gdzie... Nie do celu, po prostu nie. Tu nie ma tego, co ja bym chciał. No trudno. Ale gość ma samochód. A, tylko widzę, że już padł. No i słaba. 98 tysięcy mu zostało. Tak to jest, gdy się nie zabezpieczy kasy. Skrzynia z zaopatrzeniem, czujnik pulsu. Jeszcze kasa, kasa, kasa. Dobra, ja powoli... O, kusza. Zestaw do samoreanimacji może się przydać. Dobra. Gdzie mamy najbliższy helikopter? Tutaj, ale... Tutaj. To jest chyba oznaczona drużyna, która ma dużo hajsu. Jeżeli się nie mylę. Nie pamiętam tych wszystkich oznaczeń, bo w grabieży często nie gram. Ale dobra, spróbujmy. Mam 104 tysiące.
I mamy 202 tysiące, czyli po zgonie goście z drużyny w mojej w sumie tyle samo ile mieliśmy, zanim zebrałem tą dodatkową gotówkę. No trudno. Po wezwaniu helikoptera, co najgorsze, trzeba jeszcze na niego chwilę poczekać, więc to nie jest takie łatwe. No i trzeba się bronić, żeby ktoś inny nie przyszedł, bo to są punkty, że tak powiem, z których wszyscy gracze mogą skorzystać. O, to mi się podoba. Czasami lubię sobie postrzelać ze snajperek. Co nie oznacza, że zawsze trafiam. No, to się raczej rzadko zdarza, ale postrzelać sobie lubię. Dobra, widzę, że to jest jeszcze na dodatek na dachu, więc słabo, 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 ale no, widzę, że chyba żadnego ciekawszego punktu się nie znajdzie, a biec gdzieś tam dalej trochę ryzykowne. Pytanie, czy nie ma jego kolegów z teamu gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że nie ma. Zabiorę szybko kasę i polecę dalej. Okej, 144 tysiące mam. Ej, mój gościu z teamu już 210. Skąd on tyle zebrał? Samolot z kasą? Nie, ja chcę oddać. Ja chcę oddać to, co mam. Nie mamy nic w depozycie, a mamy już 374 tysiące. To jest słaba sytuacja. Dobra, którędy będzie wjazd na górę? Mam nadzieję, że gdzieś tędy. Jeszcze skrzynia. Słyszę skrzynię, którą mógłbym... Nie, ale słyszę, ale nie widzę. Dobra, to znajdźmy po prostu wjazd. Tutaj. Obym nikogo na dachu nie spotkał, bo nie wiem, czy sam dam radę, jeżeli tam będzie dwójka siedziała. Albo więcej. Dobra. Tutaj. Nie znam budynku. A, tutaj już ktoś sobie umarł. Uciekaj. Ech, no jakby to powiedzieć. 45 tysięcy straciłem, ale z rakietą raczej miałem niewielkie szanse. Dobra, może przynajmniej w lepszym miejscu się z powrotem zespawnuję i będę miał szansę na łatwiejsze oddanie kasy do depozytu. Tutaj gościu... Ach, no nie, to nie było, to nie jest zbyt dobre miejsce. Nadal najbliżej mam na górę wieżowca. Okej. To w sumie teraz mam nadzieję, że uda mi się znaleźć gdzieś balon depozytowy, chodząc, plącząc się. Zdejmij ten celownik, nie lubię, gdy on jest automatycznie założony. Plącząc się tutaj, mam nadzieję, że znajdę. O, tarcza balistyczna? Nie, chyba podziękuję.
To jest najgorsze, bo zawsze gdy nie potrzebujemy tego balonu depozytowego, bo nie mamy kasy, to on się znajdzie, ale gdy mamy dużo kasy i chcielibyśmy oddać, no to
Przejmijcie całą gotówkę, jaką znajdziecie.
tego balonu nigdzie nie będzie.
Szturmowy z kasą. Zestrzelić go.
Dobra, nie widziałem. O, jeszcze zwiększona kasa.
Uwaga, wrogi żołnierz.
No, tutaj widzę, ktoś spadł. Dobra, spróbujmy. Załóż celownik.
Mamy tu pakiet wsparcia. W środku czeka kasa.
To nie było zbyt dobre zagranie.
Widzę urządzenie.
Nie widzę gościa. Tu, o nie, na dachu, na dachu, dobra. Może się schowam najpierw. Nie, zaraz padnę, zaraz padnę, niedobrze.
Tropi was wroga drużyna.
Jeszcze jesteś, no super, jeszcze ktoś nas śledzi. No okej. Spoko, no ludzie. Nie wiem, gdzie jest ten gościu. Przydałby się pancerz, no. O dobra, tutaj leżą jakieś płytki. Mam coś, dobra. Pakujemy jedna. Lepsza jedna niż żadna. Dobra, ale tutaj już... Nie, dobra, na dachu nie ma. Mam wrażenie, że jest czysto. Tutaj nic ciekawego chyba nie ma. Albo może inaczej, wolę w tym momencie nie szukać niczego ciekawego tam.
Wywiadowcze zabezpieczone. Wróg się desantuje, patrz w górę.
Jesteśmy w pierwszej dziesiątce, mamy ponad pół miliona i nic nie jest oddane do depozytu. Jest to jedna z najgorszych grabieży, jak kiedykolwiek grałem, naprawdę. Znowu w tym samym miejscu, no... Czyli w beznadziejnym miejscu. Dogrywka już się i tak kończy, więc nawet nie zdążę oddać tego do depozytu. Mamy do depozytu. Mamy już mniej niż pół miliona. No cóż, gorzej być chyba nie mogło, bo gdybyśmy wszystko to na bieżąco oddawali do depozytu, gdyby się udało, no to spokojnie mielibyśmy już milion, myślę, że mógłby być. Może nie cały, ale na pewno nie byłoby to 400 tysięcy.
No dobra, które miejsce? Nawet nie ma które miejsce. Tak daleko. Ostatnie. Odblokowałem jakiś nowy celownik do M-ki. Wypróbuję sobie. Zobaczymy, jak będzie on działał. Ma mniejsze przybliżenie, ale być może będzie wygodniejszy w celowaniu z tym przybliżeniem. Wskakuję do kolejnej bitwy, <clears throat> ale jednak celownika nie przetestujemy, bo wybrałem Battle Royale. Chociaż jeżeli zgarnę jakiś rzut zaopatrzenia, to czemu nie? Mam nadzieję, że nie będzie to najgorszy Battle Royale, tak jak przed chwilą była to najgorsza grabież. Tylko tak, gdzie by polecieć? Może
Przebić się do bezpiecznej strefy.
na TV Station. Mam nadzieję, że nie będę żałował tej decyzji. Dobra, wyskakuję, ale jednak nie na TV Station, a skoczę sobie tutaj obok. Nie ma to miejsca żadnej nazwy. Tak, dla bezpieczeństwa, żeby po prostu nie okazało się, że będzie to najgorszy Battle Royale. To gdzieś tam dalej od tych głównych punktów zainteresowania. Fajny celownik termowizyjny. Przyda się. Tam chyba słyszałem jeszcze jakąś skrzynię. Co my tutaj mamy? Okej. Chodźmy na dół. Nie wiem, czy ktoś lądował ze mną, czy nie. Nie, w sumie nie rozejrzałem się nawet. Więc miejmy nadzieję, że nie. Chociaż. Będzie nudno, jeżeli tu nikt nie wylądował. Dobra. Szkoda, kurde, że jest tyle pięter w tych budynkach, ale <laughs> na większość z nich niestety nie da się wejść. Mamy tylko klatkę schodową i zablokowane drzwi. Jakby jeszcze do wszystkich pomieszczeń w tych budynkach dało się wchodzić, to by było naprawdę mega. No niestety budynki w większości są takie, że mamy klatkę schodową i gdzieś tam kawałek przeważnie najniższego piętra i najwyższego. I tyle. A wszystkie piętra środkowe są niestety niedostępne. Zostawiano osłona. Niech będzie chociaż martwa cisza czy osłona. A może martwa cisza się przyda, jeżeli będzie trzeba się do kogoś skradać. Okej.
Jesteśmy na samej górze. Dobra, wróciłem na dach, to w sumie sobie zeskoczę z niego. Gdzie by się tu udać? Czy mam coś ciekawego? Mam kontrakty, może kontrakty wykonam jakieś. Tylko na początku postaram się rozejrzeć. Jest... Nie, dobra, to ptak. Już myślałem, że tam ktoś jechał po drodze. I to był tylko ptak. Dobra, gdzieś tu wejście. No, to nie tu. Tutaj. Mamy kontrakt. Nie, a dobra, tu jest. Skrzynie z zapasami.
Zapasami oznaczona. Zabezpieczyć tę przesyłkę.
Więc poszukam sobie trochę skrzyni, zdobędę wyposażenie, a przy okazji trochę dodatkowej kasy. Zrzut. O, kolejna zmiana w aktualizacji, o tym też zapomniałem. Nie pamiętam, ile dokładnie ten zrzut zaopatrzenia kosztował wcześniej przed aktualizacją, ale teraz kosztuje 10 tysięcy. Wiem, że wtedy to było 6 albo 8, więc niestety podrożał też. Pewnie okazało się, że było za łatwo zdobyć fajne wyposażenie do Battle Royale'a. No więc trochę ta cena została podniesiona i się nieco zdziwiłem, gdy mając kasę poszedłem po ten zrzut. Okazało się, że jednak tej kasy nie mam odpowiednio dużo, aby ten zrzut zamówić. Dobra, ile skrzyni? Będzie 3. To jest druga. Dość daleko.
Kontrakt zaktualizowany. Nowy cel zlokalizowany.
Co tutaj mamy? RKM, nie, RKM-ów nie lubię. Dobra, i po ostatnią skrzynię.
Nadlatuje chmura gazu.
Słychać strzały, ale to gdzieś dalej. Na górze, ok, tędy. O, coś fajnego. Wytłumiony PM z termowizorem. Podoba mi się to. Czyli mam dwie całkiem ciekawe bronie z termowizorem? Termowizjerem? Nie wiem dokładnie. Okej, gdzie by się teraz udać? Mógłbym zrzut zaopatrzenia zrobić, ale w sumie to mam już całkiem niezły ekwipunek. Nie mam atutów, co prawda, które tylko ze zrzutu zaopatrzenia mógłbym uzyskać, ale mam ekwipunek. To nie wiem, czy warto wydawać 10 tysięcy, ale w sumie na co innego bym wydał. Może być na jakieś rakiety.
Nie chcę strzelić, zanim nie będę miał pewności, że trafię. Nie trafiam w ogóle. Trochę daleko, szczerze mówiąc, jak na ten karabin. Jo, jeszcze z... O nie, to nie była ta broń, o której ja myślałem. Boże, czemu ja z... Chwila. Mam 2 PM. Ja pierdzielę. Myślałem, że to, co wcześniej nosiłem ze sobą, to był karabin szturmowy. Tymczasem mam 2 PM, ale fail. Dobra. Naprawmy to, wróćmy się. Wróćmy się po PM-a. Po szturmowy. Chyba był. Chyba, tak mi się wydaje, że gdzieś był. Nie, tutaj PM zostawiłem. Tu... O kurde, dobra. Idziemy na zakupy w takim razie.
Sprzętu, tu jest handlarz.
Idziemy na zakupy. Jednak warto kupić zrzut zaopatrzenia w tym momencie. Co tutaj jest? Wytłumiony PM również. Czy tutaj coś znajdę? Amunicję. Do karabinu szturmowego, którego nie mam. Dobra, to jednak kupię <laughs> ten swój zestawik. No i to ciekawe, nigdzie nie mogę znaleźć tego karabinu szturmowego, bo w sumie czy ja zostawiałem gdzieś ze sobą? Oprócz, myślałem, że biegam z karabinem szturmowym, więc nie rozglądałem się w sumie za kolejnymi, ale mam wrażenie, że nigdzie nie mijałem jakoś za specjalnie tego karabinu szturmowego, więc tak jak przypuszczałem wcześniej, możliwe, że jest mniej tego wszystkiego na mapie teraz. Znaczy wszystkiego karabinów szturmowych. Tu mi się wyświetlał jakiś punkt na mapie, ale tam już ktoś odjeżdża i wraca. Kurde, jak się Nie, nie tutaj. Nie, nie widzę, gdzie jest gościu.
Nad nami BSP wroga.
Ech, no to witamy w Gułagu. Dobra, pomalujemy ich trochę. Być może wrócę na pole bitwy i się okaże, że to oznaczenie uratuje mnie, ponieważ pozwoli mi ich dostrzec. Czemu ten jakoś tak słabo się maluje? Nie, całkiem nieźle się pomalował. Dobra, okej. To jest taki protip. Możecie ludzi w gułagu malować tymi sprayami, a potem będzie ich łatwiej zauważyć na polu. I może was tak dzięki temu nie rozwalą, leżąc na podłodze, na piętrze.
Jeśli wygrasz, to wrócisz do służby na froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec z wojaczką.
Dobra.
Czas zawalczyć o wolność. Skopali ci dupę, wracasz do bazy.
Padaka. Po prostu padaka. No, mogę się wytłumaczyć z tym, że tutaj mam pod ten komputer Actiny podłączoną inną myszkę niż do swojego komputera, na którym gram na co dzień ogólnie. Więc wiecie, ta myszka ma ustawione inne DPI i tak dalej, na czułość, no rozumiecie. Po prostu tak niestety bywa. Także to wszystko z wina myszki, że tak dzisiaj źle mi poszło. Gdyby nie ta myszka, na pewno byłoby zdecydowanie lepiej. Tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za oglądanie. No i do zobaczenia.